Oto kolejna odsłona. Amator D S S sto jeden. Będziemy zajmować się dzisiaj przestrojeniem głowicy. Jak widać, stereo działa i mam też potwierdzenie na ucho. No bo po prostu działa mój sygnał testowy raz z jednej, raz z drugiej strony i to słychać. Dobra, trzeba tutaj wywalić parę kondensatorów. Tego tutaj, tego i tego. No i jednego trzeba wymienić na trzy przecinek trzy piko. A łatwiej powiedzieć niż zrobić. Tam nie ma miejsca, a puszka głowicy jest zamknięta od dołu. Czyli nie wylutujesz sobie, trzeba wyciąć. No to do roboty. Wylutowałem tego ludzika, co nie było wcale proste. No nie, nie wylutowałem, wyłamałem go. To jest C sto dwadzieścia cztery. Ten od heterodyny. Siedział sobie tutaj. Oczywiście zasłaniam telefonem. A, widać. Tam, gdzie te dwie dziurki, siedział ten kondensator. Co mi to dało? Łapię w tej chwili trzy stacje. Jedna, druga,
Co by się radziła wydarzeniom mniejszym, większym, festiwalom i tym, którzy te festiwale, te wydarzenia budują?
trzecia.
I to by było na tyle. Teraz wyciągniemy grubszy ekwipunek, żeby zobaczyć, gdzie ta heterodyna naprawdę jest. No to na razie. Wywaliłem drugiego ludzika. dwadzieścia cztery piko. Był tutaj. Ups. I teraz jest tak.
Na jubileusz piętnastolecia zespołu. Na albumie znajdą Państwo piętnaście tang.
Stereo działa.
Dzisiaj kompozycja z dedykacją dla wszystkich pań o tym imieniu.
I nawet A R C działa.
Jola Jola, warszawskie kombo taneczne.
I co ciekawe, zero nie jest tam, gdzie jest maksimum sygnału. Dobra, wyłączamy. Kolejny ludzik wycięty. Może go nawet tak zostawię. Odcięta jest gorąca nóżka, druga to jest masa. Dobra, zobaczmy, co nam to dało. To jest mój transmitter. Działa na sto cztery megaherce. Brakuje mi jeszcze czterech megaherców, żeby było dobrze. Dobra, zobaczmy, co odbiera to radio.
Płatności na już.
Ja skojarzyłam sobie wyraz złodziej jako zły, złodziejący, czyli zły, który
O, jakaś harmoniczna.
Startowała specjalna strona, koniecznie tam zajrzyjcie, zagłosujcie na swój ulubiony hit i wygrajcie bilety na wyjątkowy
W bagażu? Oczywiście, że są. Przeciwdeszczowa?
Sport ma być Powodzenia dwa lata, to projekt sieci badawczej.
Kilometrów na godzinę.
Satelita pozwoli prowadzić między innymi testy komponentów opracowanych w Polsce, komputerów pokładowych i rozwiązań komunikacyjnych. Prezeska Polskiej Agencji Kosmicznej Marta Wachowicz mówi, że to przełom dla polskiej nauki.
Instytucja naukowa.
No.
Legenda amerykańskiego hip-hopu.
Do widzenia, ja natomiast.
Na scenie będzie mu towarzyszył.
Burze. W nocy zachmurzenie małe i umiarkowane, najchłodniej na Suwalszczyźnie około trzynastu stopni, najcieplej na zachodzie, w rejonie Opola do osiemnastu.
Dobra, to by było na tyle. Kolejne zadanie to zacieśnić pasmo. I został jeszcze kondensator od A R C, ale nawet nie wiem, czy go wymienię. Zobaczę, czy mam trzy i trzy pikofarada. Dlaczego trzeba go zmienić? Bo pasmo C C I R jest dużo szersze niż O I R T i przy włączonym A R C radio może się dostarać, dostarać po prostu do silniejszej stacji. Czyli chcemy słuchać jedno, a słyszymy coś innego. Dlatego tym kondensatorem zawęża się jakby zakres funkcjonowania A R C.